Okej, witajcie ludzie, w 10. odcinku zagrajmy w Gothic 1. Jak widzicie, <laughs> nie zapisałem po walce z nimi. Sam nie wiem dlaczego. Więc muszę ją przeprowadzić jeszcze raz. Tak, zamierzam dołączyć do obozu sekty. Czy bractwa. Przepraszam. Dobrze, no to wracam po krótkiej przerwie. Ej, do zabijania do pizzy. O, jest następny. O, i został jeszcze jeden. No, udało się. Weźmiemy sobie trochę mięsa. No. Jeszcze tam pójdziemy zabić te ścierwojady, które zabiliśmy już w poprzednim odcinku. Przepraszam na chwilę. Okej, jestem z powrotem, przepraszam za takie częste cięcia. Ale dobra, mniejsza z tym. Idziemy do obozu, wykonamy parę misji. A zasadniczo przyszedłem tu tylko po jedną misję. Właśnie przerobić tą listę od Jana, którą dostaliśmy w którym to... Nie pamiętam, w którym odcinku to było. No. No. Więc idziemy, będziemy musieli tutaj uważać, bo jest dosyć taki gościu nerwowy, ja już chyba go omijaliśmy.
To się już więcej nie powtórzy. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No. No i potem pójdziemy sobie do obozu sekty, znaczy najpierw do starego i będziemy już w trakcie prowadzenia tego, nie pamiętam, jak on miał na imię, ale będziemy go prowadzić do obozu sekty.
Lepiej się do tego nie mieszać. Od razu.
No. No, teraz szybko pójdziemy do Laresa. Oddamy mu tą misję. No.
Przy obcych.
No. A się spieszymy. Tutaj nas zaczepi ten znowu.
Znowu ty.
Mam tu listę z zamówieniami dla starej kopalni.
Nieźle. Skąd ją wytrzasnąłeś?
Dostałem ją od Jana.
Masz tupet. Wysłali cię, żeby poddać cię próbie, tak? Założę się, że Torusa trafia teraz jasny szlak.
To Diego zlecił mi.
Diego wypełnia tylko rozkazy Torusa. Jak go znam, pękłby ze śmiechu na wieść, że tu jesteś.
To jak? Mogę wejść czy nie?
Wchodź śmiało.
No. Hej, tutaj lepiej zapisać, bo to jest dosyć małe pomieszczenie, możemy coś wziąć, czego nie chcemy. No.
Mam przy sobie listę zamówień dla starej kopalni.
O, niech mnie. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi. Pokaż.
Oto ona.
Rzeczywiście. Wiesz, co z nią teraz zrobimy? Dopiszemy parę rzeczy, a ty zaniesiesz ją do starego obozu. A jak już dostarczą wszystko do kopalni, obrabujemy ich ze wszystkiego. To nie zajmie długo. Ha! Masz tu listę. Wiesz, co masz robić.
No. Więc teraz udamy się do starego obozu. Oddać im to.
Ludzie zawsze gadają.
No. Tutaj pójdziemy na skróty oczywiście. Nie będziemy chodzić przecież naokoło. Użyjemy mojego ulubionego bugu. Czy w Gothicu 2 już go nie ma, tego bugu niestety. Chociaż nie wiem, czy on by się jakoś tam przydał.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Spokojnie, jestem tu nowy.
Wyglądasz w porządku. Chociaż nigdy nie wiadomo. Zawsze znajdzie się jakiś nowy, który wyobraża sobie nie wiadomo co.
No, z nim może pogadamy kiedy indziej, on jest dosyć silny. Nas może uczyć siły. Hop. Pójdziemy chyba tą szybszą drogą. Czyli tu. A i zapiszemy. Hop, popłyniemy tą rzeką. No.
Tam będzie jeszcze spadek, ale to nam się nic nie stanie. Gdyż wiecie, mamy swój Bóg. Najlepszy. Tutaj są jeszcze krwiopijce i kretoszczury. Tam dalej są gobliny topielce, to... Topielce są dosyć silnymi przeciwnikami, którymi nie mamy absolutnie żadnych szans. Lepiej się chyba trzymać tej strony, przychodząc tutaj. Bo co najwięcej zrobi jakiś kretoszczur czy krwiopijca? Wiecie, po tym jak dostaniemy już pierwszą zbroję, no to łatwiej nam pójdzie. Wiecie, taką pierwszą porządniejszą zbroję. Nie jakiegoś śmiecia, którego my w zasadzie mamy na sobie jakieś spodnie kopacza. Letkie jeszcze. A jak widzicie, krwiopijca pod wodą. Tylko dziwne, że on nie umiera. To jest właśnie zagadka dla mnie. Dlaczego one nie umierają pod wodą? Jakieś bugi. Resztę możemy przemierzyć tutaj lądem. Zabijając po drodze parę kretoszczurów, jeśli tak, właśnie o nich miałem na myśli. Wiecie, zadają nam śmieszne obrażenia. Ile one nam zabrały? 3 życia ze 100. Ścierwojady są jeszcze. A ten nam zabrał jeszcze mniej. 97 ten nam zabrał jeden obrażeń. To jest naprawdę śmieszne obrażenia. No ale pośpieszmy się. Nie chcę marnować czasu na marzenie. Jeszcze się w Gothicu nachodzimy, uwierzcie mi. Oj, przepraszam na chwilę. Dobrze, no więc przepraszam za następne krótkie cięcia. Znaczy cięcie. I ogólnie za wszystkie cięcia. O, tak, piwo i jagody. Nawet nie wiedziałem, że one tu są. Znaczy, wiedziałem kiedyś, ale już zapomniałem. No. Tutaj damy listę Diego.
Lepiej się w nic nie pakować.
I wejdziemy sobie do naszej magicznej beczułki. Ale nie, nie da się tu. Znaczy na razie wiecie, bo bugi są.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam listę od Jana.
Mam listę od...
Dobra robota.
No.
Trzymaj się.
A już wykonaliśmy dla niego misję.
Teraz musimy się pospieszyć. Tutaj powinien za nami iść nasz przyjaciel. Chociaż go nie wiem, nie widzę go. O, tu jest. Z nim życie <laughs> jest piękniejsze. Nie no, oczywiście żartuję, on jest dosyć denerwującą postacią. No i w poprzednim odcinku, znaczy nie w odcinku, to ja grałem normalnie w Gothicu, skapłem się. O, no bo jeśli ktoś tego nie wie, to radzę zamiast klikać Alt, żeby skoczyć, to klikajcie sobie prawy przycisk myszy.
A, no.
Czego? A jeśli...
Miej oczy.
No. Dobrze, no więc idźmy tutaj. Był druga osoba, która zbiera haracze. No. Tutaj jest ten... A, to był Dusty. Zapiszemy tutaj już przy nim.
Byłem w obozie sekty i rozmawiałem z Melvinem.
Naprawdę? I co ci powiedział?
Najwyraźniej przedkłada życie w bractwie nad ciągłe zatargi ze strażnikami.
No nie, ten stary cap wyleguje się podczas gdy strażnik
Dlaczego nie?
Dobra, przyjmę to.
A gdybym tak dał,
zrobił
to...
Czy to... Jestem gotów, możemy ruszać.
Jestem gotowy.
do wol.
Dobrze.
Tak, mamy te 100 musimy zapłacić 100 bryłek, żeby on wyszedł. Wysoka cena, ale za dołączenie do bractwa to wydaje się naprawdę niewielka. Bractwo to dosyć fajna miejscówka, chociaż nie dostaniemy fajnych przedmiotów, które zdobywamy właśnie tak na początku gry. No.
Pewnie masz rację.
Wiecie, bo tak to możemy zdobyć przedmioty w innych obozach, takich jak ten albo stary obóz. Gdzie za nami Dusty? Tak.
Stój!
Idziemy się przespacerować. A oto 100 bryłek rudy.
Nic nie widział.
No, nic nie widział. Daliśmy mu je. Tak. Zabrał nam. Nic nie widział. No i bardzo dobrze. Zapiszemy. Tu. Przepraszam. Dobra. To przepraszam za chwilowe cięcie. Idziemy dalej. No.
Jak już go dostarczymy właśnie do starego obozu bractwa, będziemy mogli właśnie do niego dołączyć. No i co zamierzam właśnie zrobić? Zbugował się nam trochę. Jest pod mostem. O. Dobrze, pośpieszmy się. To. Ale właśnie granie właśnie tym z obozu bractwa nowicjuszem jest nadzwyczaj długie. To nie ma tak, że właśnie zostaniemy od razu strażnikami. Nie zostaniemy od razu strażnikami, tylko będziemy długo bardzo nowicjuszami. To trzeba go pilnować. No, idziemy. Przepraszam znowu za cięcie, ale cały czas mi ktoś musi przeszkadzać. O. To już jesteśmy praktycznie w obozie bractwa. Trzeba go często się właśnie poglądać, jeśli ktoś za nami idzie. Ja miałem tak w przypadku Lestera, jakby, który jest tam. Nie będę wam zdradzał fabuły, ale będziemy mieć misję z każdym z takich głównych pięciorga bohaterów. Osobną misję z odzyskaniem pewnej rzeczy. Nie będę wam przedwcześnie fabuły zdradzał, chociaż już każdy chyba zna tą serię. Ona jest tak popularna. To jest taki klasyk. O. Dobrze, idziemy dalej. No. Tutaj już jesteśmy w obozie, jak widzicie, deszcz zaczął <laughs> akurat padać. Musimy go zaprowadzić od razu do tego Bala, jak on miał na imię? Tondral. Bal Tondral.
Kiedyś takie sprawy...
Pogadajmy lepiej.
O. Tutaj już z tym balem pogadałem już ze wszystkimi oprócz Tondrala.
Od razu jak
Co jest? Dlaczego nie idzie za nami?
Nie chciałbym być teraz w jego...
To nie mój problem.
Niestety nie możemy tak chodzić na skróty jak zwykle.
To nie mój problem.
To ja to robię.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Trzeba na niego poczekać. To jest zwykły NPC w końcu.
Tylko zachowaj to dla siebie.
I nie ma zbytnio logiki, żeby się trzymać blisko mnie, on tam będzie sobie chodził gdzie chce. Będzie podążał za mną, ale w taki dosyć dziwaczny sposób.
Nie można polegać od co?
Wiecie, to jest sztuczna inteligencja, to gra wyszła ogólnie w 2001 roku.
Niech
Czy nie, no nawet wcześniej, bo w 2001 czy w 2002 się ukazała tutaj w Polsce.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To nie jest polska gra, od razu mówię. Stworzone przez Piranha Bytes, które stworzyło także drugą część z Jawut, i trzecią. A za Gothic 4 Arkanie odpowiada sam Jawut. Teraz z powrotem Piranha Bytes się zajmuje Gothiciem, ale dobra, ja się zamykam i daję wam posłuchać, co mają do powiedzenia.
Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Kogóż mi tu przyprowadziłeś? Czy jest godzien?
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem. Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa. Czy mogę liczyć na twoją przychylność?
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym. Cor Kalom powinien cię przyjąć.
No, to już był ostatni z bractwa. Czyli już za nami nie będzie chodził, on się tutaj blokuje. No, więc idziemy teraz tutaj do Cor Kaloma porozmawiać z nim, że przekonaliśmy już wszystkich balów, żeby z nami porozmawiali i zostaniemy członkiem bractwa. Będę grał wojownikiem, znaczy nie, członkiem bractwa w bractwie można być tylko wojownikiem, nie można być guru. A dlaczego to się dowiecie.
Czego chcesz?
Chciałbym przyłączyć się do bractwa. Podobno jesteś zwierzchnikiem nowicjuszy i to ty decydujesz, kto zostanie przyjęty.
Nie mam teraz czasu. Moje eksperymenty są zbyt ważne, bym mógł zawracać sobie głowę nowo przybyłymi. Zdam się na osąd balów.
Musisz uważać.
Jeśli oni uznają, że jesteś gotów, by do nas dołączyć, zgłoś się do mnie ponownie.
No i teraz się zgłaszamy.
Czego chcesz?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Chyba udało mi się przekonać Balów. Bal Orun uważa, że jestem godnym sługą śniącego.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mów dalej.
Bal Kadar ma mnie za pojętnego ucznia. Bal Namib jest przekonany co do szczerości mojej wiary.
Lepiej się do tego nie mieszać.
I?
Bal Tondral uważa, że powinienem zostać przyjęty.
Zachowaj to dla siebie.
Przyprowadziłem mu nowego ucznia.
Dobrze. Jeśli balowie przemawiają za tobą, to mi wystarczy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Masz. Załóż to. A teraz idź robić coś pożytecznego.
No, masz dla mnie jakieś zadanie?
Masz dla mnie jeszcze jakieś zadania?
W nowym obozie kilku ludzi zaczęło uprawę ziela na własną rękę. Chcę, żebyś położył temu kres.
Ludzie zawsze gadają.
Jak?
To już nie moja sprawa. Ich obozowisko musi znajdować się gdzieś w pobliżu nowego obozu.
Mnie to nie dotyczy.
Wiesz, co masz zrobić.
Jeśli myślisz, że...
Tylko tyle? Żadnego powitania? Ani nic?
Witamy.
O wiele lepiej.
Przestań się tu kręcić. Zrób coś pożytecznego.
Nie masz racji.
Zanieś to ziele do starego obozu i daj je Gomezowi. Gdyby jego siepacze stwarzali ci jakieś problemy, powiedz, że przysyła cię Cor Kalom. Jeszcze tu jesteś?
No to właśnie dostaliśmy możliwość wejścia do górnego miasta, znaczy nie do górnego miasta, tylko do wewnętrznego pierścienia starego obozu, gdzie oddamy nasz list magom. Takie było nasze zadanie. Tak jest. No. Gdzie dostaliśmy, co jest, lecką zbroję nowicjusza, która jest 10 razy, nie, nie 10 razy, tylko 2 razy lepsza, jeśli chodzi o broń. No i no gdzieś tak, powiedzmy, że 2 razy lepsza, czy nawet 3 od naszej poprzedniej
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Cieszę się, że cię widzę.
zbroi.
Mam dla ciebie wiadomość.
Mam nadzieję, że dobrą.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'Berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
No to już na tym kończymy ten odcinek.
Niech
Oczywiście drugi rozdział Gry z Napełzaczy. Na tym, no to już tutaj kończymy już 10. odcinek, zagrajmy w Gothic. No żegnam.